Właśnie w tym momencie zakończyłem realizację zadania czterdzieści trzy przez jeden. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia dziewięć, dziesiąta dwadzieścia osiem w sumie i trzydzieści sekund. Ale tak, yy, zakończyłem zadanie liniowe, które miałem dzisiaj do robienia. I w tym momencie będziecie oglądać przejazd techniczny. Jeszcze sobie tylko kilometry spiszę. Sterownik już daje sygnał do odjazdu w przejazd techniczny. A wy właśnie będziecie oglądać taki przejazd z przystanku, na którym się znajduje, czyli Niepodległości Rejtana do zajezdni przy ulicy Lubelskiej. A zastanawiam się teraz, którędy w sumie jechać. Czy jechać przez miasto, przez Batorego, przez wiadukt kolejowy, czy jechać obwodnicą. Chyba pojedziemy sobie obwodnicą, wiecie? Pojedziemy sobie przez Niepodległości, następnie pojedziemy sobie przez Armii Krajowej. Bo myślę, że przez miasto
Lubelska Zajezdnia M P K.
byłoby tak samo, chociaż nie, pojedziemy przez miasto. Pojedziemy przez miasto, bo przez miasto jest chyba szybciej, bo tutaj przez obwodnicę, przez Armii Krajowej jest tak troszkę naokoło. Czyli pojedziemy sobie przez Rejtana, <clears throat> następnie wjedziemy Piłsudskiego i pojedziemy przez Fredry, Siemieńskiego, Trembeckiego, Lubelską i tam zakończymy przejazd techniczny. A mówiłem już w nagraniach z przejazdu liniowego z czterdzieści trzy, że brygada czterdzieści trzy przez jeden jest jedną z najkrótszych brygad w Rzeszowie.
Jak również sama linia czterdzieści trzy jest jedną z najkrótszych w Rzeszowie. Moja brygada dzisiaj liczyła pięć godzin dziewiętnaście minut, cztery strzały, czyli osiem kursów. Czekam na wo-, na możliwość <coughs> na możliwość skrętu. Cały czas auta tutaj suną aleją Tadeusza Rejtana. Teraz jest miejsce, więc się włączam. No i co? I niektórzy tak naprawdę dopiero co zaczęli swoją pracę. Ja tą pracę za niedługo będę kończył. Został mi tylko na dziś przejazd techniczny właśnie. Odstawienie auta, znaczy auta, no autobusu na stanowisko postojowe gdzieś tam yy, dostępne, łatwo dostępne dla zmiennika, gdyż ten autobus dzisiaj jeszcze oczywiście wyjedzie na popołudniową część brygady czterdzieści trzy przez jeden, ale będzie to już po godzinie czternastej. Natomiast tu jest dopiero godzina dziesiąta trzydzieści. Ja zakończenie swojej pracy mam o dziesiątej pięćdziesiąt. I tak sobie to wygląda. Jeszcze raz, korzystając z tego nagrania, chciałem pozdrowić kolegę Rafała. Rafał S. Taki kolega ma nick na YouTubie. Eee, dzisiaj kolega niezapowiedzianie przyszedł mnie odwiedzić. Także tym bardziej miło z jego strony. Także na przykład, tak na przykładzie Rafała, jeżeli macie ochotę przyjść, po-, pojeździć ze mną, odwiedzić mnie, oczywiście ja was zapraszam. Tu z Rafałem, y, pojeździliśmy, pogadaliśmy na pętli oczywiście. Rafał też dowiedział się o moich planach co do kanału, bądź o filmach, jakie mam nagrane, a jeszcze nie wiecie o tym, jakie filmy mam nagrane i jakie filmy mam w planach opublikować.
Dojeżdżam sobie właśnie do skrzyżowania z Aleją Józefa Piłsudskiego, ulicą Lwowską oraz ulicą Dworaka. No i oczywiście Aleją Tadeusza Rejtana, z której za moment będę wyjeżdżał w kierunku centrum miasta na Aleji Józefa Piłsudskiego, żeby następnie pod Zakładem Ubezpieczeń Społecznych skręcić w ulicę Głowackiego w prawo. Ale to wszystko w trakcie. Póki co mamy czerwony sygnał świetlny. Pogoda nam się troszkę popsuła. W momencie, kiedy nagrywałem przejazdy linią czterdzieści trzy, było nawet w pewnych momentach słonecznie, przebijało gdzieś, przebijało się gdzieś tam słonko pomiędzy chmurami. W tej chwili chmury zasłoniły praktycznie cały błękit, który był na niebie. No i niestety zaczął padać deszcz. Jest dzisiaj dziewiątego stycznia. Powinien leżeć śnieg i to taki śnieg po kilka centymetrów albo nawet po kilkanaście. A zamiast śniegu mamy deszcz. O, niestety taki mamy klimat. Od kilku dobrych lat już mamy takie warunki, jakie mamy, że nie ma śniegu, tylko zamiast śniegu właśnie pada deszcz i temperatura jest grubo na plusie. W tym momencie, sprawdzając termometr w autobusie, na zewnątrz pokazuje jedenaście stopni, więc y, pogoda iście wiosenna, w sumie bardziej to jesienna. Dobra, skręcam w tej chwili w ulicę Głowackiego. Wcześniej oczywiście piesi mają pierwszeństwo, więc ci piesi sobie przejdą, samochody przed nami ruszą i dopiero my wtedy możemy ruszyć. Dobra. Tu mamy oczywiście fragment, który niedawno został oddany do użytku. Nagranie, tak jak mówię, zrealizowane dziewiątego, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Wjechałem sobie właśnie w ulicę Fredry. Mamy pieszych chcących przejść przez przejście. Oczywiście się zatrzymujemy i jedziemy sobie dalej. I przejeżdżam pod, pod przejazdem kolejowym. Już jakiś czas temu na którymś z nagrań mówiłem, że ten, ta, ta nawierzchnia, ta droga pod tym przejazdem kolejowym została obniżona względem tego, co było pierwotnie kiedyś, przed remontem, co powoduje, że wszystkie autobusy, również te gazowe, czyli z tą kopułą, które są wyższe niż autobusy na przykład dieslowe, mogą również tędy przejeżdżać. Także wszystkie przejazdy kole-, wszystkie przejazdy techniczne, jakie wykonuje się w stronę Placu Wolności, czy w stronę Dworaka, czy nawet w stronę, w sumie to w stronę Lwowskiej to nie, bo przez most Tadeusza Mazowieckiego wykonuje się przejazdy kolejowe w kierunku ulicy Lwowskiej, ale właśnie w kierunku Placu Wolności wykonuje się takie przejazdy. W kierunku Placu Wolności wykonuje się takie przejazdy właśnie tędy teraz, bo jest po prostu najszybciej i najłatwiej. Kiedyś jeszcze jak ta ulica była zamknięta, wykonywało się przejazdy liniowe, jak i techniczne poprzez wykorzystanie ulicy Lubelskiej i Marszałkowskiej, a później Ronda Dmowskiego. A teraz jest to o wiele prostsze i szybsze. Jeżeli zaczynało się linię, dajmy na to, że rzędu pięćdziesiąt pięć czy pięćdziesiąt trzy, które teraz na czas zamknięcia mini dworca przy ulicy Bardowskiego zaczynają z Placu Wolności, no to musiały sobie zawrócić przykładowo z wykorzystaniem placu targowego przy ulicy Dworaka i wtedy pojechać sobie na taki Plac Wolności.
No i natomiast już z Siemieńskiego kilkadziesiąt sekund temu przejechaliśmy, znaczy w sumie dalej jedziemy ulicą Siemieńskiego, ale za moment przejadę w kierunku ulicy Trembeckiego. Właściwie to już na najbliższym skrzyżowaniu, bo tutaj te ulice się krzyżują. My mamy drogę z pierwszeństwem, także wrzucam kierunkowskaz informujący o zmianie, o zamiarze, o zamiarze zmiany pas, zmiany kierunku jazdy. I kontynuuję sobie w tej chwili jazdę już ulicą Trembeckiego. Za moment po prawej stronie będę przejeżdżał obok e, dawnej zajezdni M P K, a obecnie siedziby Z T M w Rzeszowie. Stał autobus ciepła, Solaris Urbino trzeciej generacji C N G o numerze taborowym siedemset pięćdziesiąt jeden oraz przegub prawdopodobnie obsługujący linię numer dwanaście o numerze taborowym siedemset siedemdziesiąt. Ja przygotowuję się do skrętu w prawo, w ulicę Lubelską w kierunku właśnie zajezdni M P K. Mamy zielony sygnał świetlny, więc z rozpędu wjeżdżam na skrzyżowanie. Upewniając się, bo tutaj jest przejście dla pieszych, pieszy ma zielone światło. Nie było żadnego pieszego, więc mamy teraz ostatnią prostą na bazę. Tak naprawdę. Godzina dziesiąta czterdzieści jeden, swoją pracę rozpocząłem, e, o piątej, o piątej trzydzieści jeden, więc, e, zbytnio się dzisiaj nie napracowałem. Powiem wam szczerze, że jakby była możliwość dzisiaj wyjazdu jeszcze w jakiś przejazd liniowy, to pewnie bym go wykorzystał. Tak samo jak jutro, czyli dzień po tym, jak nagrywam ten przejazd, e, mamy w grafiku miałem zaplanowane wolne, ale zgłoszę dyspozytorowi zmianowemu chęć, e, przyjścia do pracy, jeżeli tylko taka okazja się nadarzy. Jeżeli jakiś z pracowników wcześniej zaniemoże, e, zgłosi, że nie będzie, nie będzie w stanie przyjść do pracy, no to ja wyrażę chęć przyjścia do takiej pracy. Nieważne, czy to będzie, e, czy to będzie brygada planowa, czy to będzie brygada bisowa. Nawet na brygadę bisową bym mógł przyjść. A może jakaś brygada bisowa się trafi. Może trafi się jakaś brygada bisowa na przykład, e, linii numer, e, dajmy na to pięćdziesiąt jeden, której jeszcze u mnie na kanale nie ma. Linii numer pięćdziesiąt cztery, której także u mnie na kanale nie ma. To wtedy Oczywiście taki przejazd, takie przejazdy nagram. Ale póki co pozostało mi dojechać do bazy, odstawić auto, zdać dokumenty i wtedy będę dopiero z dyspozytorem na temat jakiejkolwiek pracy w następnym dniu rozmawiał. Tutaj mogę już w sumie ten rozkład jazdy sobie schować. Już mi nie jest potrzebny do niczego. W sumie będzie mi jeszcze potrzebny do wpisania czasu pracy, ale to już poza nagraniem, jak tylko zaparkuję sobie wszystkie dokumenty, podsumuję. Póki co został może kilometr, może, <coughs> może półtorej <coughs> do zajezdni. Oczywiście ulicą Lubelską w tą stronę można wyjechać z miasta, wyjechać z miasta między innymi w stronę miejscowości mniejszych tuż za Rzeszowem, czyli na przykład Trzebownisko, Nowa Wieś, czy tam Jasionka, czy może nawet Stobierna. Nieco dalej mamy Sokołów Małopolski. Tą drogą również da się dojechać do na przykład do Kamienia, do którego jeździłem za czasów pracy w P K S-ie. Zresztą nagrania linii numer dwieście piętnaście są na kanale, także można sobie zobaczyć. No i już tam gdzieś za drzewami wyłania się budynek biurowca e, oraz stacji obsługi pojazdów. Ja za moment będę skręcał w prawo, właśnie na pas zjazdowy do zajezdni.
Lubelska Zajezdnia M P K. Koniec trasy.
Sterownik oznajmił nam koniec trasy, Lubelska Zajezdnia M P K. Także fajnie ze strony sterownika, że nam coś takiego oznajmił. Tutaj mamy
Następny przystanek.
Tutaj mamy coś takiego, mamy tutaj alejkę, w której zazwyczaj parkują Mercedesy gazowe, Mercedesy C N G. Tutaj w tym momencie jest to alejka, w której w trakcie dnia mogą parkować właśnie autobusy, które mają zjazd na ulicę Lubelską, które właśnie obsługują, y, na przykład brygady bisowe, czy takie brygady właśnie z przerwą na zajezdni, tak jak na, na przykład moja brygada czterdzieści trzy przez jeden. Ja sobie w tej chwili na biegu wstecznym cofam na stanowisko postojowe. Dobra, moi drodzy, autobus zaparkowany. Ja kończę to nagranie. Tak wyglądał przejazd techniczny w moim wykonaniu z przystanku Niepodległości Rejtana. A wy się trzymajcie cieplutko i do kolejnych filmów.